Kiedy spojrzę za siebie w tamte lata, co minęły, tyle lasek wydymałem, forsę diabli wzięli. Teraz siedzę w ciemnej celi, nie ma żadnych okien. Wyruchali mnie chłopaki, nie chodziłem tydzień potem. No i było mi żal. Kolorowych majteczek i mokrych cipeczek, cycuszków jędrnych, pośladków wypiętych, dymania do rana, zabawy i chlania.
Dobra Rafi, za twoją zajebistość w Jediach, dostajesz jednodniowe wolne. Więc możesz spierdalać, ale nie zapij, bo tylko jeden dzień masz wolne. Możesz iść się jebać, trawę jarać, co tylko chcesz. Dziś o godzinie 15 odbędzie się koncert DJ-a Łysego. Wstęp jest za darmo. O ja cię pierdolę, to trza na niego iść. Ciekawe, co za pojeb napisał koncert przez O, N, T, ale zaraz tak się chyba to pisze, zresztą nie wiem, nie miałem piątki z polskiego języka. Mnie to zawsze podniecała matka Rosji i stąd mi się pierdoli we łbie, ale dosyć tych pierdoleń, idę na koncert. Teraz grać zaczęli.
Czy normalna koza z bródką może zostać prostytutką? Ależ owszem, czemu nie? Kozie też należy się. 4 razy po 2 razy, 8 razy raz po raz. O północy ze 2 razy i nad ranem jeszcze raz. 4 razy po 2 razy, 8 razy raz po raz. O północy ze 2 razy i nad ranem jeszcze raz. Czy normalnej zdrowej pannie można zrobić dziecko w wannie? Ależ owszem, czemu nie? Pannie też należy się. 4 razy po 2 razy, 8 razy raz po raz. O północy ze 2 razy i nad ranem jeszcze raz. 4 razy po 2 razy, 8 razy raz po raz. O północy ze 2 razy i nad ranem jeszcze raz.
Czy normalny dziadek z bródką może sobie z prostytutką? Ależ owszem, czemu nie? Jemu też należy się. Cztery razy po dwa razy, osiem razy raz po raz, o północy ze dwa razy i na
Ale zajebisty był ten koncert, czas iść do gospody ciężki gwałt, zjeść coś dobrego. Teraz wiadomość od narratora, przewińcie trochę ten film, bo coś się zjebało i tak będzie szedł bez sensu. Ale mają dobry kebab, Szachowicz miał rację. A tobie, kochanie, jak ci smakowało? No kotek, do dobrej gospody, mnie zaprosiłeś. To kiedy przyjdziesz do mnie na seans erotyczny? Może we Wigilię. Aha. Zajebisty dzień, ale trzeba iść zaś do pracy. Korwa mać, dobra, to jest koniec kolejnego odcinka.